Przychodzi baba do salonu, a jak wiadomo, my baby bywamy różne. Baba kumpelka, baba gaduła, baba uprzejma i ta uprzejma inaczej, baba chaos, baba optymistka i baba, co lewą nogą wstała. A i każdy salon może przecież poszczycić się własnym, niepowtarzalnym zestawem bab. Ten podcast to zatem zbiór inspirujących, zabawnych i nieco mniej zabawnych, a czasem nawet i trudnych historii, które swoim zachowaniem napisały baby salonowe. Natomiast co ważne, nie pozostawimy Was tutaj bez puenty, czyli podpowiedzi, jak poradzić sobie, tudzież wybrnąć z nieoczekiwanych czy niestandardowych sytuacji. Nazywam się Paulina Pastuszak i z branżą beauty jestem związana od dziewiętnastu lat. Zaczynałam od zabiegów stylizacji paznokci, jednak od ośmiu dziewięciu lat nie pracuję już z klientami. Zajmuję się głównie szkoleniami z zakresu kompetencji twardych, jak i zarządzania, social mediów, obsługi klienta czy sprzedaży w branży beauty. Kursy prowadzę zarówno online, jak i stacjonarnie. Od Stanów Zjednoczonych, Peru czy Meksyku, aż po Malediwy, Mongolię, Indię, Sri Lankę, Mauritius czy Wietnam. Jestem zwyciężczynią konkursu Businesswoman Roku, współprowadzącą program kosmetyczny Rewolucje w T V N Style oraz autorką dwóch tomów leksykonów stylizacji paznokci wyssane z palca. Jestem także hostem cyklu podcastów o tym samym tytule, pierwszą polską zdobywczynią Pucharu Świata Nail Art w Monachium, doktorantką w Gdańskim Uniwersytecie Medycznym, profilerką behawioralną i niebawem certyfikowanym mentorem. No ale, szanowni Państwo, dość o mnie. Przejdźmy do tematu. Pogadajmy o naszych babach. Kochani styliści, dzień dobry. Nagrywam dla Was właśnie trzeci odcinek podcastu z serii Przychodzi baba do salonu, przychodzi baba do gabinetu i taka mnie refleksja naszła, że gdyby ktoś nie znał naszej branży, gdyby ktoś nie siedział w branży beauty i przesłuchał tego podcastu pierwszego czy drugiego, mógłby odnieść wrażenie, że nasza praca to jest taka orka na ugorze, <laughs> że mamy do czynienia z samymi trudnymi, niefajnymi i niemiłymi sytuacjami. Oczywiście byłoby to przeinaczenie, byłaby to teoria mocno naciągana, bo wiemy doskonale, że nasza praca sprawia nam też mnóstwo radości, mnóstwo, mnóstwo satysfakcji, ale z drugiej strony, no mimo wszystko trzeba mieć świadomość, że te trudne klientki się zdarzają. Ewidentnie nie ma co chować głowy w piasek, nie ma co posypywać tej naszej ukochanej branży lukrem i opowiadać, że to wszystko jest takie miłe, słodkie, ukochane, cacane i różowe, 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 bo tak nie jest. Trudni klienci zdarzają się bowiem w każdej branży, w każdej dziedzinie.
I mm, <laughs> straszne jest, szczerze mówiąc, to, że często zamiast celebrować te fajne momenty, zamiast cieszyć się z udanych zabiegów, my przeżywamy te chwile, kiedy było strasznie, było źle, było groźnie, klientka doprowadziła nas naprawdę do szału albo na skraj wytrzymałości. I w związku z tym ja też, to nie będzie żadna reklama, więc myślę, że spokojnie mogę to powiedzieć, jestem w trakcie przygotowywania takiej specjalnej publikacji, w, w której skupię się na konkretnych, trudnych przypadkach. Na trudnych sytuacjach z życia wziętych. To nie będą rzeczy wyssane z palca, to będą prawdziwe sytuacje, które spotkały mnie, albo moje kursantki, albo moje klientki. I straszne jest to, że przygotowując sobie listę takich straszliwych sytuacji, to <laughs> sprawdziłam ostatnio, ta lista ma już sto trzydzieści punktów. sto trzydzieści różnych dziwnych sytuacji, które przytrafiły się ekspertom z branży beauty. I ci eksperci później wylewali swoje żale, nie ma się co dziwić, na forum, pytając też, co robić na przyszłość w takich okolicznościach, bo na dłuższą metę sobie po prostu nie poradzą, strzelą sobie w łeb. I o jakich sytuacjach tutaj na przykład mówię? Bo najpierw powiem, jakie klientki mogą Wam się przytrafić w salonie i z jakimi sytuacjami rzeczywiście borykają się Wasi koledzy z branży, a później w paru słowach, no może w kilku dłuższych słowach, opowiem o takich podstawowych technikach, podstawowych metodach rozbrajania przeciwnika. Oczywiście to przenośnia. Po to, żebyście z tego podcastu nie tylko wynieśli w pamięci takie chwile grozy, że o mój Boże, taka straszna klientka jeszcze przede mną, ale żebyście też pamiętali, co w takiej sytuacji można zrobić, jak zaradzić um, eskalacji konfliktu, bo często to były naprawdę konflikty solidne, takie potężne. W związku z tym teraz o jakich ym, sytuacjach tutaj myślę? No, na przykład ym, taki trudny moment, kiedy z, do stylisty, do fryzjera, do barbera, kogokolwiek innego przychodzi klientka, która w bardzo wyraźny sposób artykułuje, że ojej, ale u poprzedniej stylistki to było inaczej, a poprzednia fryzjerka nakładała mi farbę w inny sposób. Ale tam po drugiej stronie ulicy, jak byłam, to farbę trzymali dwadzieścia minut, a nie trzydzieści. I co ważne, słuchajcie, w takim jednym zwykłym komentarzu nie ma oczywiście nic złego, ale jeżeli klientka upomina się o zmianę techniki pracy i robi to tonem niemiłym, nieprzyjemnym, agresywnym, nachalnym i robi to kilkanaście razy w czasie zabiegu, a takie sytuacje znam, to naprawdę może to być wkurzające, deprymujące, odbierające, zwłaszcza początkującym, pewność siebie, a na pewno zabierające nam przyjemność z wykonywania zabiegu. Takie nachalne, a tam robili inaczej. No słuchajcie, no nóż się w kieszeni otwiera.
Albo na przykład, wie pani co, ja dzisiaj przyszłam z koleżanką, ona sobie siądzie z boku i popatrzy. Ona tylko będzie siedziała i to sobie tylko popatrzy. No sorry, ale jak chce sobie pani popatrzeć, to zapraszamy do teatru albo do zoo ewentualnie. To nie jest patrzalnia, to jest salon kosmetyczny, to jest gabinet stylizacji paznokci i tak dalej, i tak dalej. Tym bardziej, że umówmy się, wiemy doskonale, że ta klientka nie przyszła z koleżanką dlatego, że koleżanka hmm, nie miała co robić w domu, tylko na dziewięćdziesiąt procent koleżanka chciałaby podpatrzeć, co tam wy na tych jej dłoniach będziecie robić, albo jak te rzęsy będą klejone. No przepraszam, z całym szacunkiem, no nie pracujecie w ramach wolontariatu, zakładam. W związku z tym nie widzę żadnego powodu, żeby za darmo edukować koleżanki waszych klientek. No tylko, że w momencie, kiedy na przykład spróbujecie delikatnie taką delikwentkę wyprosić, tę koleżankę, no może dojść do właśnie nieprzyjemnej wymiany zdań, bo klientka zacznie się awanturować. A czemu? Przecież tu ma pani poczekalnię. Czemu, czemu moja koleżanka musi wyjść? Ona przyszła, tylko będzie oglądać, tylko będzie ze mną gadać, albo ona w ogóle nie interesuje się paznokciami. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Jasne. Jedzie mi tu czołg, prawda? No, w związku z tym może dojść do momentów, no, które będą nieprzyjemne dla, przypuszczam, obu stron. No i co dalej? Ha, do tego zaraz przejdziemy. Albo inna y, sytuacja. To już tak bardziej natury prawnej, ale na przykład y, wykonaliście zabieg klientce, nie wiem, stylizacji rzęs na przykład, wrzuciliście to zdjęcie na Instagrama, po czym po dwóch tygodniach wpada klientka z aferą. Proszę natychmiast usunąć moje zdjęcie z waszego profilu. Przecież ja nie wyrażałam na to zgody. Natychmiast proszę to usunąć. Ja sobie nie życzę. I problem polega na tym, że jeżeli nie dochowaliście należytej staranności, jeżeli nie były odpowiednio wcześniej wypełnione adekwatne dokumenty, to klientka nie dość, że ma pełne prawo się wkurzać, to jeszcze może się to skończyć gdzieś tam z wizją drogi sądowej w tle, więc klientka ma absolutną rację, no ale też musicie wiedzieć, jak w tej sytuacji się zachować z taką wściekłą, dziką klientką, która was atakuje. Albo na przykład y, przychodzę na, przychodzi klientka na zabieg i domaga się poprawki po kimś, nie wiem, takiego makijażu permanentnego na przykład. Czyli umówiła się normalny zabieg, przychodzi, a wy widzicie, że tam jakieś sine, różowe kreski. I mówicie, przypuszczam, bo nie znam się na makijażu permanentnym, ale tak sobie wyobrażam, że może tak mm, powinno być poprawnie. Mówicie, że takiego zwykłego zabiegu nie jesteście w stanie wykonać na takich resztkach, tylko trzeba dochować odpowiedniej procedury. Nie wiem, na przykład najpierw usunąć stary makijaż, albo odczekać trochę czasu. Nie wiem, wymyślam, bo to zależy od konkretnej dziedziny. A klientka oczywiście się awanturuje, że przecież ona przyjechała osiemdziesiąt kilometrów specjalnie do was, zmarnowała czas, poświęciła benzynę, była umówiona na zabieg i ona chce mieć ten zabieg wykonany. Koniec i kropka. No i też, no co z tym fantem zrobić? Jak tą, jak taką klientkę rozbroić?
A to jest autentyk, to jest absolutnie autentyk. Albo na przykład co jeszcze? No, taka sytuacja bardzo trudna. Klientka Zosia Samosia, wszystko wiedząca, wyrywa styliście nożyczki, wyrywa styliście mm, pędzelek i robi coś sama. Zaczyna sama podpiłowywać na przykład ten paznokieć. Oczywiście to nie będzie dotyczyło wszystkich dziedzin, bo w stylizacji rzęs na przykład, <laughs> haha, stylistki rzęs mogą być bardzo szczęśliwe, bo ich to nie dotyczy. Z włosami z tyłu też trudniej, bo sobie nie zaglądną, co tam mają na plecach, ale w niektórych dziedzinach rzeczywiście klientki potrafią być tak upierdliwe, że same zaczynają wyręczać stylistę. Uwaga, wbrew jego woli. To nie jest tak, pani Kasiu, to dobrze, proszę sobie samodzielnie podpiłować, tylko po prostu wyrywają na siłę i robią to po swojemu. No błagam, to jest nie do przyjęcia. Oczywiście to jest też w dużej mierze brak pewności siebie, brak asertywności takich ekspertów. Mam tego pełną świadomość, ale w związku z tym trzeba wiedzieć, jak reagować. Albo inna sytuacja. Stała klientka rzeczywiście chodzi do nas rok, dwa, trzy, ale <laughs> niestety ma taką brzydką tendencję, że nie zapisuje się z wyprzedzeniem. W ogóle nie, ona nie jest w stanie zapisać się na tydzień do przodu, na dwa tygodnie do przodu, a na trzy tygodnie do przodu to już w ogóle. W związku z tym zawsze dzwoni w ostatniej chwili i domaga się wpisania na jutro, na jutro, koniecznie pani Kasiu na jutro, bo ja mam imprezę, bo ja jestem stałą klientką. I to jest koronny, sztandarowy argument, ja jestem stałą klientką. No, no i co? No i co? Wpiszesz czy nie piszesz do kalendarza taką klientkę? No, standardowo, jak mamy w kalendarzu full, no to nie mamy gdzie jej wpisać. No ale ona się awanturuje i się domaga. A poza tym gdzieś tam z tyłu głowy rzeczywiście macie mm, takie zobowiązanie, że no rzeczywiście ona chodzi do nas od dwóch lat. Jeszcze przyprowadziła cztery koleżanki. Więc może warto by ją było jakoś dopieścić, ale z drugiej strony destabilizuje wam cały plan dnia, więc no nie można sobie na to pozwolić. No i znowu, co w takiej sytuacji? Albo inaczej. Kolejna <laughs> sytuacja, kolejny przypadek, który zdarza się bardzo często, że klientka zapisywała się na jakiś podstawowy, bazowy zabieg, typu tylko czesanie, albo tylko hybryda, albo jeden do jeden rzęsy, a już na miejscu okazuje się, że ona jednak chce żel, chce z cyrkoniami i na tym jeszcze wymalowany kubuś puchatek ręcznie obowiązkowo na dwóch paznokciach. No wy mówicie, że nie, no pani Katarzyno, była pani wpisana na ten zabieg podstawowy, ja nie mam przestrzeni, czytaj, ja nie mam czasu, żeby zrobić pani zabieg dodatkowy. Następnym razem, jak się pani umówi, wtedy możemy zrobić coś więcej. No ale oczywiście klientka z gatunku roszczeniowych będzie <laughs> ho, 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 bardzo mocno kontestowała takie nasze podejście, będzie bardzo mocno protestowała, będzie domagała się wykonania tego, co ona chce. No a wy nie macie miejsca, bo kolejna klientka przyjdzie za czterdzieści minut. No to jak rozmawiać z takim klientem? Albo jeszcze inna sytuacja, też z życia wzięta.
Pani Barbaro, ja dzisiaj przyjdę z Brianuszem. Brianusz ma już trzy latka, dam mu telefonik i on sobie grzecznie posiedzi, dobrze? Wdech, wydech. Tak. Trzyletnie Brianusze to coś, co kochamy najbardziej na świecie. Chwila ciszy. Uczcijmy minutą ciszy te wszystkie wazony, te wszystkie pudełka, te wszystkie puzderka, te wszystkie ramki, które pierdulnęły w waszych gabinetach w momencie, kiedy mama miała wykonywany zabieg, a trzyletni Brianusz zamiast siedzieć z nosem w telefonie, robił rozpiździel totalny w gabinecie. Tak, chwila ciszy jest tutaj absolutnie niezbędna. Zatem, kochani, nie, absolutnie nie pozwalamy na wizyty uroczych niebożątek. Nie, nie ma takiej opcji. No tylko też trzeba to klientce jakoś sensownie zakomunikować, żeby nie wlazła wam później na głowę. I teraz ja bym tutaj takich trudnych sytuacji mogła wymieniać jeszcze <laughs> bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale mm, nie ma to większego znaczenia, nie ma to większego sensu, ponieważ mamy tak naprawdę metod na radzenie sobie z takimi mm, trudnymi klientkami sporo i tam zawsze jest jakiś wspólny mianownik. To nie jest tak, że każda z tych sytuacji będzie tak bardzo, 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 bardzo inna. Nie, istnieją pewne podstawowe zasady komunikacji z klientem, zwłaszcza z trudnym klientem, które sprawdzą się w każdej dziedzinie, niezależnie od płci, w każdej sytuacji, pod każdą niemalże szerokością geograficzną. Bo serio, ja prowadziłam szkolenia i w Indiach, i na Sri Lance, i w Mongolii, i w Tajlandii, i w Wietnamie, na Mauritiusie, w Stanach Zjednoczonych, w Meksyku, w Peru. I miałam też trudne sytuacje z kursantami. Oczywiście, że tak. I, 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 i te różnice kulturowe mają znaczenie, ale mimo wszystko pewna baza, pewna podstawa w, brzydkie słowo, obsłudze drugiego człowieka naprawdę sprawdza się zawsze. Zatem o czym bym tutaj pamiętała? Na pewno, słuchajcie, dajcie klientkom możliwość, dajcie im prawo do bycia zdenerw- zdenerwowanymi. Może brzmi to śmiesznie, ale przyjmijmy proszę do wiadomości, że jesteśmy tylko ludźmi i naprawdę każda klientka ma prawo w danym momencie być zdenerwowana. Może być tak, że akurat odkryła, że mąż ją zdradził. Może być tak, że odkryła, że facet znowu wziął kredyt na nią. Może być tak, że dowiedziała się, że babcia ma nowotwór. No nie wiemy, nie wiemy, co się stało dziesięć minut wcześniej, zanim przyszła do naszego gabinetu. Więc przyjmijmy, że to, że jest zdenerwowana, nie musi być w stu procentach związane z nami. Ona może dodatkowo podkręcać się sama. Ona może dodatkowo ten złamany paznokieć wyolbrzymiać do nie wiadomo jakich rozmiarów, bo miała trudny dzień, bo miała trudny wieczór wcześniej. Ma do tego prawo. Ma do tego prawo. Oczywiście nie chcę tutaj powiedzieć, że usprawiedliwiamy chamstwo, grubiaństwo, jakieś obelgi rzucane pod naszym adresem. Nie, nie, nic z tych rzeczy. Ale jesteśmy tylko ludźmi. Klientka ma prawo być zdenerwowana i co dalej idzie?
Klientka wymagająca nie jest klientką trudną. To, że klientka domaga się równego cięcia, równego położenia koloru, doklejenia kępek tam, gdzie były luki, nie oznacza, że jest klientką trudną i upierdliwą. Ona jest wymagająca. I <laughs> nienawidzę oczywiście tego twierdzenia, tego takiego postawienia sprawy, yy, żądam, klient żąda, klient wymaga, bo to jest idiotyzm, ale klientka ma prawo oczekiwać usługi wysokiej jakości, więc jeżeli coś spapraliśmy, no to należy posypać główkę popiołem i dokonać poprawki. Natomiast co jest dalej bardzo ważne, taka bardzo istotna zasada, którą też warto mieć zawsze z tyłu głowy. Otóż komunikacja z trudnym klientem nigdy nie ma na celu wykazania, że my mamy rację. Ja wiem, że czasem kusi, ja wiem, że czasem korci pokazać punkt w regulaminie, a tu pani nie doczytała, przecież ja o tym pisałam, ha, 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 sama pani podpisała. Ja wiem, że kusi, wiem, że korci, ale pamiętajcie, że musi wam przyświecać jakiś sensowny metacel, a celem nie jest udowodnienie klientowi, że się myli. Przynajmniej nie powinno tak być. Celem jest w poprawnej komunikacji rozwiązanie problemu. Rozwiązanie problemu i utrzymanie klientki w naszym salonie. Bo co z tego, że wy jej udowodnicie, że macie rację, jak ona poczuje się obrażona i pójdzie w cholerę do konkurencji. Oczywiście bywają wampiry energetyczne, które same przez nas powinny być do konkurencji odesłane, ale ja nie mówię w tym momencie o takich przypadkach. Mówię o sytuacjach, kiedy klientka no rzeczywiście nie jest zbyt miła, rzeczywiście nie jest zbyt fajna, zgłasza jakieś pretensje, no ale czasy mamy trudne. Wydaje mi się, że w większości przypadków dobrą komunikacją jesteśmy w stanie tak rozwiązać problem, że ona finalnie powie, no okej, ma pani rację, to poprawmy to. I tyle. Dlatego też takie dwa przykłady, takie zdania dobre i zdania złe. Niezależnie od sytuacji, bo to można wykorzystać w każdej dziedzinie. Posłuchajcie. Na pewno nie można klientce powiedzieć. Dlaczego pani kłamie, że pani nie wiedziała, że trzeba przyjść po trzech tygodniach na poprawkę? Przecież podpisała pani kartę klienta, w której to jest napisane. No nie brzmi to dobrze. A powiedzenie, dlaczego pani kłamie, to już jest, <laughs> o Boże drogi, samo zaoranie level master. Dlatego co lepiej powiedzieć? O ile dobrze pamiętam, przy pierwszym zabiegu wyjaśniłam, jakie są zasady. Jest to też opisane w karcie zabiegu, którą pani wtedy podpisała. Możemy to oczywiście sprawdzić. My wiemy, że tak było, my wiemy, że podpisała, ale dajemy jej szansę wyjścia z twarzą. W związku z tym zawieszamy głos, mówimy, możemy to oczywiście sprawdzić. W tym czasie klientka pewnie powie, nie, nie, nie trzeba, to nie sprawdzajmy, okej, dobrze.
Czyli nie stawiamy klientki pod ścianą, mówiąc nie masz racji, patrz, oto dowód, bo to nie jest prokuratura, tylko mówimy, że o ile pamiętamy, było to w karcie, czyli w związku z tym sugerujecie klientce, ha, ha, hola, hola, ja pamiętam, ja wiem, nie zrobisz mnie w konia, ale dajecie jej możliwość wyjścia z twarzą z tej sytuacji. Czyli na końcu możemy to oczywiście sprawdzić, ale chyba nie ma sensu. No, brzmi to zdecydowanie lepiej. Albo na przykład inne momenty, które też no, mnie osobiście na początku, pamiętam, wkurzały, jak jeszcze wykonywałam zabiegi. To klientka, która co chwila będzie się dopominała informacji, kiedy koniec, kiedy zabieg się skończy. Oczywiście, słuchajcie, ja byłam początkująca. Ja wtedy robiłam te paznokcie bardzo długo, w związku z tym to po trzech godzinach było dla mnie deprymujące, wiadomo. Natomiast <laughs> no, trzeba wziąć pod uwagę, że to jest kwestia doświadczenia, kwestia odpowiedniej techniki pracy, ale generalnie ten czas pracy i tempo pracy bardzo często też rodzi pewne właśnie wątpliwości, pewne dyskusje i, i, i klientki też albo chcą dyktować swoje warunki, mówiąc, że za dwadzieścia minut koniec, musimy zdążyć, albo mówią, że właśnie u konkurencji trwało to piętnaście minut, więc czemu pani robi to pięćdziesiąt? No, na punkcie czasu rzeczywiście wiele dyskusji też w salonach kosmetycznych miało miejsce. W związku z tym też nie możecie nigdy powiedzieć klientce, nie ma pani racji, ja wiem lepiej, ile to będzie trwało. No zgroza. I sam wstęp, nie ma pani racji. Ojej, no masakra. A hasło ja wiem lepiej, ile będzie to trwało, no troszeczkę przywodzi na myśl, na myśl taką siedmioletnią dziewczynkę, która tupie nóżką, tupie, tupie, tupie nóżką, mówiąc ja wiem lepiej, ja wiem lepiej. No nie, no słuchajcie, tak to brzmieć nie powinno. Można to zrobić inaczej, aczkolwiek też z taką nutką pokazania, że nie pozwolimy sobie wejść na głowę. I tutaj też w tym cytacie zdaję sobie sprawę z tego, że można by to było powiedzieć troszkę lżej, troszkę delikatniej, ale tu już powiedzmy, że jestem ekspertem, który troszkę zostaje wyprowadzony z równowagi i chce zaznaczyć, że nie pozwoli sobie wejść na głowę. A zatem, czy nie wydaje się Pani, albo czy nie uważa Pani, że skoro robię dziesięć zabiegów dziennie przez dwadzieścia pięć dni w tygodniu, to potrafię z dużym prawdopodobieństwem określić długość tego zabiegu? I zróbmy to z uśmiechem. Zróbmy to z uśmiechem. Jak klientka jest domyślna, to zauważy, że tam jest drugie dno i sączy się nutka ironii. No bo czy nie wydaje się Pani, że skoro robię dziesięć zabiegów dziennie przez dwadzieścia pięć dni w tygodniu, to potrafię z dużym prawdopodobieństwem określić długość tego zabiegu? No brzmi złośliwie, jest to lekka szpila, jest lekki przytyk, ale z drugiej strony też powinno pewne klientki, które tak lubią trochę sobie zbyt mocno szarżować, zastopować. Zastopować.
Natomiast kolejny cytat, kolejne zdanie, które jest absolutnie zapalnikiem i w ogóle nie ma prawa paść przy żadnym konflikcie. Czy to w domu, czy w przedszkolu, czy w rozmowie z teściową. Jak powiecie, proszę się nie denerwować, <laughs> to macie jak w banku, że klientka, że mąż, że teściowa wybuchną. Nie ma nic gorszego niż hasło proszę się nie denerwować. Nie ma. Po pierwsze, z jakiej racji wy będziecie mówić ludziom, co mają czuć? Nie macie do tego żadnego prawa. Oni mają prawo czuć zdenerwowanie. Tak jak powiedziałam, nie wiecie, co w nich siedzi. Po drugie, no proszę się nie denerwować, w najmniejszym stopniu nie rozwiązuje problemu. Ona nadal ma problem. To, że nawet przestanie się denerwować, nie znaczy, że włosy z pięknego różu, nie, z pięknego, nie, z brzydkiego pomarańczu staną się ładnie piękne różowe. No nie. Dlatego zamiast mówić proszę się nie denerwować, jak już chcecie taki wstęp zrobić, powiedzcie, ustalmy to na spokojnie. Pani Katarzyno, zapraszam, usiądźmy, ustalmy to na spokojnie. Brzmi lepiej, prawda? Albo inna sytuacja, podobna, podobna z tego samego gatunku, tego samego kalibru. Niech pani na mnie nie krzyczy. Takie hasło z waszych, z waszej strony, z waszych ust. No nie, no niech pani na mnie nie krzyczy brzmi już tak trochę desperacko. No i też, czemu? Oczywiście wiemy, że krzyk na was też jest zły. Ja tego nie neguję, broń Boże, no ale nie mówicie, nie, nie możecie mówić klientce, co może robić, a czego móc nie powinna. No to nie brzmi dobrze. To dodatkowo napędza tę spiralę złości. W związku z tym, co lepiej powiedzieć? Byłoby lepiej, gdybyśmy rozwiązały ten problem bez podnoszenia głosu. Zobaczcie, jakie to piękne. Posłuchajcie, jakie to piękne. Byłoby lepiej, gdybyśmy rozwiązały ten problem bez podnoszenia głosu. Oj, to jest takie skarcenie eleganckie, takie arystokratyczne, takie dystyngowane. Brzmi dużo lepiej niż proszę się nie nerw- proszę się nie denerwować, prawda? No. Zatem, kochani, tak, to miały być krótkie podcasty, ja bym tak mogła jeszcze dłużej, dłużej opowiadać, więc to jest taka tylko zajaweczka. Więcej możecie się dowiedzieć w różnego tam rodzaju moich publikacjach czy na szkoleniach, nieważne. W każdym razie to też jest taka wiedza ogólnodostępna i myślę, że jeżeli się poszuk- rozejrzycie, jeżeli poszukacie, to szkoleń z obsługi klienta znajdziecie też bardzo, bardzo dużo, bo naprawdę mogą Wam się przydać. Naprawdę praca z klientem, z kobietami w usługach jest bardzo, bardzo, bardzo trudna. No tak trzeba to sobie powiedzieć wprost. Dlatego też tak na koniec w ramach podsumowania pamiętajcie też, że to nie może być uległość. Wy nie możecie się kajać przed takimi agresywnymi klientkami.
bo stracicie pozycję eksperta. Ale z drugiej strony nie możecie być agresywny. Nie możecie wy same atakować, bo również stracicie pozycję eksperta. Dlatego spokój, szacunek, opanowanie, wypracowane formułki i daję głowę, że nawet z najtrudniejszymi klientkami poradzicie sobie znakomicie. Natomiast mimo wszystko życzę Wam, żeby tych mm, trudnych klientek było jak najmniej. Bardzo pięknie dziękuję za uwagę i do usłyszenia.